Tutaj mam na ekranie w programie darmowym FreeCAD tak zwany szkic. Na podstawie zwymiarowanego szkicu możemy dokonywać różnych tak zwanych wyciągnięć i utworzyć taki oto przykładowy model. Za chwilę go będę drukował na drukarce. Pierwszy element już wydrukowany, grubość 10 mm, wypełnienie 25%. W trakcie drukuje się już drugi element z wypełnieniem 20%. W celu stworzenia elementu korpusu do autonomicznego pojazdu w metodzie odlewniczej będę potrzebował następujących elementów i narzędzi. Przede wszystkim model odlewniczy. Projekt wykonałem w darmowym programie FreeCAD z zachowaniem tak zwanych pochyleń odlewniczych i naddatków na tak zwane skurcze. W związku z tym, że pole robocze mojej drukarki jest za małe, podzieliłem projekt na dwie części, został on sklejony, a następnie powierzchnie zostały przeszlifowane papierem ściernym oraz polakierowane, co znacznie ułatwia późniejsze oddzielenie tego modelu od masy formierskiej. Skrzynka formierska drewniana, dwuczęściowa z bolcami prowadzącymi. Masa formierska olejowa, istnieje też masa formierska na bazie wody. Można taką masę przygotować samemu. Ja zdecydowałem się na dedykowaną masę formierską i jak narzędzia do zagęszczania masy formierskiej, a także puder oraz mam to takie dwie rurki miedziane do uformowania otworu wlewowego i wylotowego. Ta rurka wlewowa jest szersza. I tak zwana jaskółka. Oczywiście jest to jakaś łyżka. Nie mam dedykowanej.
Masa formierska została już zagęszczona. Model odlewniczy znajduje się jeszcze w środku. Zamontowałem miedziane rurki celem uformowania otworu wlewowego i wylotowego. Tutaj dokonam takiego małego testu z podwyższeniem. Uformowałem jeziorko wlewowe. Mam nadzieję, że zwiększy to ciśnienie aluminium, które zostanie dostarczone do środka formy. Jeszcze przed rozdzieleniem i wyciągnięciem modelu dokonam nakucia górnej części formy przez taki oto drucik. Dokonuję to po to, aby uwolnić powietrze. Po wyciągnięciu modelu będzie tam znajdować się pusta przestrzeń wypełniona powietrzem, więc kiedy będę wlewał aluminium, będzie ono wypierać to powietrze i jeżeli będzie jakaś zamknięta przestrzeń, to powietrze będzie miało problem z wydostaniem się, więc te otwory powinny tutaj rozwiązać ten problem. Połówki skrzynki formierskiej zostały rozdzielone. Widać model odlewniczy. Teraz będę musiał ten model wyciągnąć z formy, zachowując szczególną ostrożność, tak żeby nie naruszyć formy. Wkręciłem tutaj takie dwa wkręty i będę starał się wyciągnąć ten model ku górze. Przed tą operacją popukam jeszcze ten model celem jego obruszenia. No i zobaczymy, czy mi się to uda.
W procesie topienia, odlewania aluminium wykorzystam topnik Krystal 2521. Dziękuję firmie Mat Odlew za udostępnienie próbek tego topnika. W karcie katalogowej możemy zapoznać się z korzyściami jego stosowania, czyli powoduje bardzo efektywne oczyszczanie kąpieli z tlenków, wtrąceń niemetalicznych, pozostawiając suche, pozbawione metalicznego aluminium zgary, jak również dobrze pokrywa taflę metalu. Tutaj mamy podane dawkowanie. Na 100 kg mamy 50 gramów topnika, czyli jeżeli ja mam model 1-kilogramowy, to muszę tego preparatu odważyć 0,5 grama. Nie od razu Kraków zbudowano. Każde doświadczenie czegoś uczy.
Teraz taka jedna mała rzecz. Będę starał się zebrać ten zwęglony piach, masę formierską, tak żeby nie mieszać tej zwęglonej masy formierskiej z resztą, ponieważ <clears throat> będę chciał wykorzystać masę formierską ponownie, a ta już jest mocno wysuszona i wydaje mi się, że już jest lekko zużyta, więc jak to w życiu bywa, nie wszystko musi wyjść idealnie za pierwszym razem. Zawsze jest jakieś pole do manewru, do poprawek i do przemyśleń. Odlew wyszedł całkiem dobrze. Widać nawet artefakty z druku 3D, które odcisnęły się na odlewanym modelu. Z drugiej strony wygląda tak. Pojawił się mały artefakt w postaci skurczu w miejscu otworu wlotowego. Będę musiał to przemyśleć. Ten skurcz nie jest jakiś głęboki, więc nie będzie powodował problemów konstrukcyjnych. A muffinki też wyszły bardzo dobrze.